Wierzbowa zatoczka. W tej sielskiej atmosferze dom mamy my, Larsonowie, farmerzy z dziada pradziada. Ben i Daisy to moi rodzice. Zarazili nas miłością do przyrody. Tata ogrodnik i wędkarz nauczył nas podstaw ogrodnictwa. Jego ogród ma rośliny, których występowanie jest niezwykle rzadkie. Kilka sadzonek dostał od swojego taty, ten od swojego i tak dalej. Dzięki temu w rodzinie pozostały gatunki z najdalszych zakątków świata i kosmosu. Mama to przede wszystkim pani domu przez duże PD. Wspaniała kucharka, z ojcowych roślin potrafi wyczarować niebo na talerzu. Jest też zielarką, wytwarza mikstury, po które przyjeżdżają simy nie tylko z okolicy. Mam też nieznacznie starszą od siebie siostrę Emily. Zaraz po maturze wyszła za mąż za Maxa Flynna, swojego ukochanego jeszcze z podstawówki. Postanowili zamieszkać z nami. Emily i Max również kochają naturę, pomagają rodzicom, ale nie wybierają rolnictwa jako głównego zajęcia w życiu. Emily lubi pisać, a Max majsterkować. No i w końcu ja, Aleksander. Młodszy syn Daisy i Bena. Chcę być taki jak ojciec, jest moim wzorem od najmłodszych lat. Nauczył mnie miłości do roślin i zieleni. Też chcę być rolnikiem. Będzie ci łatwiej, powiedział pewnego dnia tata, dając mi kilka sadzonek najrzadszych roślin ze swojego ogrodu. Zacząłem właśnie własne życie. Ciekawe, jak mi pójdzie. Z Funduszu Wsparcia Młodych Simów otrzymałem 20 tysięcy simoleonów na start. Za to kupiłem w rodzinnej miejscowości działkę pod ogród i dom. Może on nie jest najpiękniejszy. Może meble są używane, bo na inne nie było mnie stać, ale jest mój. Tutaj rozpocznę własną historię.